Dobrze, więc mamy zadanie dziesiąte. Przeprowadzono doświadczenie, podczas którego dwa różne metale wprowadzono do probówek zawierających ten sam roztwór. Efekt tego doświadczenia pokazano na zdjęciach. I widzimy, że tutaj w przypadku probówki pierwszej tak naprawdę nic się nie wydarzyło. Oraz tutaj widzimy w drugiej probówce, że tutaj jakaś reakcja zachodzi. Uzupełnij poniższe zdania, wybierz i zaznacz jedną odpowiedź spośród podanych w każdym nawiasie. W probówce 1 umieszczony został drut wykonany z miedzi, czyli wiemy, że tutaj mamy naszą miedź. A w probówce dwa kawałki. No i pytanie, czy cynku, czy srebra? No to musimy się teraz zastanowić, nie bez powodu tutaj jest potencjał standardowy redukcji, z tego względu, że będzie on nam tutaj dosyć potrzebny. A mianowicie, widzimy, że tutaj się nic nie wydarzyło, czyli możemy domniemać, że miedź nie wyparła jakiegoś metalu lub wodoru z jego czy kwasu, czy innej soli, prawda? Oczywiście roztworu, soli, roztworu kwasu. A widzimy, że w drugiej zaszło. Co to nam tak naprawdę mówi? Możemy sobie założyć, że to może nie jest jakoś bardzo poprawne do tego konkretnego podpunktu, ale możemy sobie założyć, że musieliśmy wyprzeć wodór lub jakiś metal, który się znajduje nad wodorem w potencjale standardowym redukcji. Ja tutaj oczywiście jeszcze tylko przypomnę, że potencjał tej redukcji, może napiszę tutaj na boku, że potencjał redukcji dla wodoru to wynosi 0. Co to nam mówi? Ano, jeżeli sobie zobaczymy w tablicach, to widzimy tutaj, że miedź posiada 0,342 setne, a raczej tysięczne voltów w przypadku potencjału standardowego. To też nam mówi, że nie może to być srebro, ponieważ srebro, jak widzimy w tym szeregu, znajduje się o wiele wyżej od miedzi. Więc na pewno jeżeli byśmy tutaj wrzucili do tej drugiej probówki srebro, to również by się nic w tej probówce nie wydarzyło. Więc wniosek jest taki, że musiało to być coś, co jest w szeregu, w sensie nad wodorem, w sensie ma ujemne wartości potencjału standardowego. A takim metalem jest oczywiście cynk.
Bo tak jak już wspomniałem wcześniej, jeżeli byśmy wrzucili srebro, no to by się wydarzyło dokładnie to samo, co dla miedzi, czyli po prostu nic. No i teraz tak, ciecz znajdująca się w obu probówkach to. No i tutaj mamy wodny roztwór chlorku sodu, stężony kwas azotowy 5 i kwas solny. I teraz tak, w przypadku wodnego roztworu chlorku sodu, to możemy powiedzieć tak, że tutaj faktycznie by się nic nie wydarzyło, natomiast jeżeli chodzi o probówkę drugą, tak naprawdę nie zaobserwowalibyśmy takiego efektu, jaki jest przedstawiony na zdjęciu numer 2. Bo tutaj oczywiście miedź nie wyprze sodu z chlorku, to się zgadza. Natomiast w przypadku reakcji z cynkiem, no to też tutaj nie doświadczylibyśmy takiego efektu. Jeżeli chodzi o stężony kwas azotowy 5, no to tutaj sprawa jest jasna i to możemy sobie z automatu odrzucić. Dlaczego? Dlatego, że miedź akurat reaguje ze stężonym i rozcieńczonym kwasem azotowym 5, więc ta odpowiedź już odpada. No i pozostał nam kwas solny, co zgadzałoby się, ponieważ tutaj faktycznie nic by nie zaszło, no i tutaj faktycznie te pęcherzyki tutaj ulatniającego się gazu byłyby widoczne. Dlatego tutaj odpowiedź to jest kwas solny. Bo tutaj, tak jak w przypadku chlorku sodu, ja o tym zapomniałem powiedzieć, że właśnie tutaj nie doświadczylibyśmy tego wydzielania się pęcherzyków gazu. Bo tutaj też trzeba było zinterpretować właśnie, co dzieje się w tej probówce. I tak zaznaczone odpowiedzi pozwolą nam uzyskać cały pełny punkt za zadanie dziesiąte.